Witajcie moi drodzy, dzisiaj kolejny filmik, tym razem działanie, tak? Mówiliśmy o tych zasadach, teraz chciałbym rozłożyć działanie w ujęciu właśnie treningu sportowego. Będę tutaj mówił dosyć ogólnie, nie będę się skupiał tylko na takim treningu siłowym, może być to bieganie, pływanie, kolarstwo, wybierzcie sami, temat jest dosyć szeroki. Ok, więc zaczynamy. Sprawca. Kim jest sprawcą w działaniu? Dobra, <laughs> oczywiście, że ty. Nie kto inny, tylko ty. To ty musisz wstać, zacząć działać. Ale jak to zrobić? Wytłumaczymy dalej. Więc tak, druga opcja, drugi punkt. Cel działania. Ok. Więc czemu zawsze podkreślam, że warto stawiać sobie cele? Bo właśnie to pozwoli nam iść dalej. Tak, w momencie, kiedy już nam się nie będzie chciało, ale gdzieś jest ten cel, który sobie wyznaczyliśmy, będziemy do tego wracać i on będzie jakby trzymać nas na tych torach do osiągnięcia tego celu. Więc wiadomo, jest ta motywacja na początku zawsze, gdzieś ona znika, ale jeżeli mamy gdzieś ten cel, to mówimy sobie, kurczę, nie mogę przestać, jest ten cel, który sobie wyznaczyłem. Cel w treningu może to być, nie wiem, schudnięcie paru kilo, krata na brzuchu, wystartowanie w biegu na 10-20 albo przebiegnięcie maratonu. Tak naprawdę cel zależy od Was. Aczkolwiek zawsze warto wybierać ten cel taki w miarę osiągalny, żebyśmy też nie osiągali od razu. Wiadomo, zaczynamy biegać, ktoś sobie postanowi, no chcę przebiec maraton, tak? No ale no fajnie by było wziąć udział w jakimś tam krótszym biegu, a nie rzucać się od razu na maraton, bo no możemy biegać rok, tak, dwa, wciąż nie będziemy przygotowani do tego maratonu, chcielibyśmy go przebiec, no ale tutaj wtedy brakuje nam sił, żeby od razu ten maraton zrobić i no gdzieś tam się zniechęcamy po drodze. Ok. Trzecie, wynik, bardzo powiązany z celem. Wynik w treningu, czyli tak jak mówiłem, jeżeli jesteśmy w stanie już przebiec jakiś tam odcinek, jesteśmy w stanie wycisnąć jakiś tam ciężar na płaskiej, tak? Albo jesteśmy w stanie przepłynąć ileś basenów bez zatrzymywania się. Jest to wynik właśnie tych treningów, które wykonujemy. Wyniki są mega motywujące, w szczególności kiedy uda nam się osiągnąć cel. Ten wynik jest właśnie mierzalny i on nam przedstawia, czy to nam się udało, czy nie. Bez tego nie byśmy nie byli w stanie określić, czy nasz cel został spełniony.
Środki i metody. To jest ciekawy punkt. Tak naprawdę, jeżeli mam jakiś cel i on jest powiązany z tym, żeby wykonać sobie na przykład ten bieg, tak? Więc jakie są środki i metody do tego? Ok, część ludzi, którzy chce przebiec maraton, mówi, musisz zacząć biegać, tak? No, jest to dosyć normalne podejście, tak? Aczkolwiek jeżeli ten twój trening będzie jakoś usystematyzowany, podejdziesz do tego w sposób bardziej naukowy, tak? <laughs> Zrozumiesz, jak działa ludzkie ciało, ile potrzebujemy czasu na regenerację. Środki, metody naprawdę mogą przyspieszyć do osiągnięcia celu i do osiągnięcia lepszego wyniku. Więc tu możemy uprościć sobie te metody, ale możemy je też sobie bardziej jakby rozwijać, dzięki czemu nasze wyniki będą o wiele większe. Ok, piąte, warunki. Ok, jakie mam warunki w ujęciu spełnieniu tego działania? Czyli załóżmy, mogą być to warunki nawet atmosferyczne, tak? Jeżeli chcemy zacząć biegać, a na dworzu leje deszcz albo jest mega gorąco, jest to mega utrudnione. Wtedy załóżmy, część ludzi chodzi na siłownię, są tam bieżnie, można tak biec, powiem wam, ja nie polecam, dla mnie to jest mega nudne. Ale no, warunki też są ważne, no bo tutaj jak mówię, możemy też odbić się od tematu i powiedzieć sobie, dobra, ale jakie mam warunki ja, jako osoba, tak? Nie każdy zawsze będzie sprawny do wykonania pewnych ćwiczeń, musi gdzieś tam nadrobić swoją mobilność. Jest problem, żeby zacząć na przykład nawet robić te zwykłe pompki, łokcie się rozjeżdżają, jest gdzieś jakiś problem, staramy się skupić, nie wiemy jak to zrobić. No tutaj wtedy warto cofnąć się do tych środków i metod, dzięki którym możemy jakby też zdiagnozować, co jest nie tak i jak poprawić nasze warunki działania. Bo to wszystko wiąże się z tym, że to działanie będzie bardziej efektywne, jeżeli będziemy opierać się na tym, aby te warunki poprawiać. Ok, szóste, aparatura, tak? No tutaj jeżeli idziemy na siłownię, to wiadomo, aparaturą będą wszystkie ciężary wokół, wszystkie maszyny, z których korzystamy. Przy bieganiu aparaturą mogą być buty, tak? Dobre buty to jest też dosyć ważny aspekt podczas treningu biegowego, aby one były dopasowane, wygodne, nie sprawiały problemu. No tutaj od aparatury może też zależeć, no nie wiem, to, że idziemy sobie na basen, tak? Bez oczywiście tego akwenu, który jest też częścią warunków, no byśmy nie zrobili tego treningu.
Okej, następny materiał. No to co tu jest tutaj materiałem podczas treningu? Nasze ciało, tak? Więc tutaj wracając do poprzedniego filmiku, to co jemy jest niezwykle ważne, tak? Bo tak jak mówią, jesteśmy tym, co jemy. Jeśli nie będziemy zwracać uwagę na produkty, które przyjmujemy, to nie zbudujemy, no nie będzie ten cel, ten wynik spełniony. I ósme, uzasadnienie, więc tak naprawdę czym się wiąże działanie, uzasadnienie? No, to jest tak naprawdę jakby ten punkt mógłby być na początku, moglibyśmy przedstawić, czy mamy motywację wewnętrzną, czy zewnętrzną, czy tam ktoś powiedział, że słuchaj, no trochę tutaj ci przybrało się mięska z boku, nie? Albo że no chcemy po prostu też akceptacji innych, tak? Podziwu. Część ludzi mówi, że nie, mnie to nie interesuje, ale uwierzcie, żyjemy w społeczeństwie i każdy z nas szuka dobrego zdania o sobie w świetle innych opinii, tak? Więc wiadomo, tutaj też chcemy jakoś zabłysnąć przed innymi, przed samym sobą, potrzebujemy tego, możliwe, że jest to poparte tym, że nie czujemy się dobrze w naszym ciele, niska samoocena. Uwierzcie, trening naprawdę może pomóc w tym, możemy czuć się lepiej, więc działaj, tak jak mówię, nie zastanawiaj się, ale też uwzględniaj tutaj te wszystkie punkty, które podałem. Miłego dnia, trzymaj się.